Początki kościoła i klasztoru ojców kamedułów na warszawskich Bielanach wiążą się z okresem panowania króla Władysława IV, którego obecność w Warszawie wiąże się z licznymi fundacjami i nadaniami. Pierwsze nadanie, ziemię pod budowę klasztoru, zakon otrzymał w roku 1639. Początkowo zabudowania i domki eremickie były drewniane, ale od 1644 roku zaczęto je zamieniać na murowane. Każdy z eremów miał osobnego fundatora, jednak nawet wobec ich pomocy budowa klasztoru postępowała bardzo powoli. Ostatnie murowane eremy powstały prawdopodobnie na przełomie XVII i XVIII stulecia. Jednocześnie z wykańczaniem klasztoru rozpoczęto budowę kościoła. Zainicjowano ją w czasach króla Jana Kazimierza, jednak faktyczne rozpoczęcie budowy kościoła nastąpiło po wstąpieniu na tron Michała Korybuta Wiśniowieckiego w roku 1669. Kolejny etap budowy, korpus główny, przypadał na początek XVIII wieku i ostatecznie został zakończony około 1758 roku poświęceniem kościoła. W 1796 roku władze pruskie pozbawiły zakonników większości terenów, jednak klasztor wraz z kościołem ocalały. Dopiero w okresie Powstania Styczniowego władze carskie zlikwidowały nowicjat, skazując zakon na powolną agonię. Ostatni zakonnik opuścił Bielany w 1904 roku. W budynkach klasztornych zorganizowano dom dla inwalidów wojennych. W kościele zamierzano urządzić cerkiew. Zapobiegło temu utworzenie 1 kwietnia 1905 roku parafii, przeprowadzono również gruntowny remont kościoła.